Tak jeszcze na samym wstępie chciałem wam przypomnieć, że jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem tysiąc lajków, to szybciej na kanale pojawi się nowy odcinek. No i powinniście też wiedzieć, że lajki pomagają mi w pozycjonowaniu tego filmiku, co skutkuje tym, że mam szansę zdobyć nowych widzów. E, także jeżeli chcecie częściej widzieć takie odcinki e, M C P V P ze Steve'ami, e, no to lajkujcie właśnie dużo, dużo. No i jak zawsze życzę wam oczywiście miłego oglądania. Siema, siema widzowie, witam was w nowym odcinku Gracek Sam na Wszystkich. E, pewnie dużo, dużo osób na to czekało, e, czekało, bo jak tam e, wbijam sobie na przykład na Highplaya czy gdziekolwiek indziej, e, nie wiem, na Jaziemce ludzie do mnie pisali, kiedy właśnie będzie z tego odcinek, także e, macie tutaj wasz wymarzony odcinek. Ogólnie to odzwyczaiłem się trochę od nagrywania tego, bo w sumie już nie było tego z kilka tygodni. E, także e, słuchajcie, e, może, mogę tak brzmieć dziwnie, jeszcze mi krzesło zaskrzypiało. Mogę tak <laughs> brzmieć dziwnie, no ale e, tak to będzie wyglądać. Ogólnie mam tutaj e, jakieś itemy. E, mogę wam jeszcze tutaj pokazać, co sobie wykopałem. Ja mam sobie nawet założyć gildię, e, ale jednak chyba nie będę podejmował się tego zadania. Ogólnie to jesteśmy na Gracek T. Edycja w sumie nie wypaliła, ale jest tam jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt osób, więc pochodziłem sobie chwilę, pokopałem chwilę i znalazłem sobie jakąś gildię. Także teraz pewnie wyruszymy na nią. Słuchajcie, tam jest typek. Uhuhu, tam jest typek. Wiecie co? Mam pomysł. Tepam się tam. Tepam się tam i wbijam w niego, słuchajcie. Na pełnej. Na pełnej, na pełnej, na pełnej. Jest tu typek. Elo gościu. Tam był jeszcze jeden. Czekaj, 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 ziomek. O właśnie, tu był jeszcze jeden typek. Dobra, wbijamy tak samo się w niego. Może pierwsze, żeby tego, na tego Stevesona się fokusować. Wybaczcie, że tak bez żadnego długiego gadania na początku, ale jak widzicie, że mamy tutaj klepę, to czemu by się nie podjąć tej klepy, słuchajcie. Mogę się dzisiaj na tym odcinku podjąć takiego challenge'a, że wejdę za nimi na Kuboida na kapułkę, bo i tak mam w sumie wywalone w te itki, yy, więc yy, mogę tutaj za nimi wejść na kapułencję do Kuboida. O, ten typek chyba miał łapkę i ma jednego koksa, także fokusujemy się na niego. E, mogę tutaj się podjąć właśnie takiego magicznego challenge'a, e, czyli wejściem na kapułkę za nimi do Kuboida. E, także no, za to by się like należał, jeżeli wejdę oczywiście, ale nawet jak nie wejdę, to i tak za fajny odcinek by się like chyba należał, co nie? Tak mi się wydaje. Ten typek z loga. Nie zlogał! Nie zlogał! Nie zlogał! Lol. Pa- aktualnie punche są off. Punche są off? Lol, nie wiedziałem o tym. To po co ja sobie walnąłem puncha?
Nie! Czemu punche są off? Nie! Lol, myślałem, że punche działają. Ale beznadziejnie. Lol, nie wiedziałem o tym. Wiecie co, dobra, tutaj sobie tak przeskoczę i wjeżdżam w tego typka, muszę go zabić. To już by był jeden kill na dobry początek zaczęcia odcinka. Dawaj, chodź tu, przyjacielu. Ej, efekt? Efekt, efekt działa? Ja pizgam. Zamiast sobie kupić efekta speeda, to sobie nie kupiłem i teraz mnie dwóch typka goni. E, dwóch typów goni, <laughs> dwóch typka. Wiecie co? Mam pomysł takiego. Muszę chwilę uspokoić tą akcję tutaj. Wiecie co? Tego typka do koksa. I mam ogólnie taki pomysł, żeby za chwilę sobie kupić tego speeda. Bo tam widziałem, że mam bloczki tych emeraldów właśnie na to przyszykowane w weku. Wiecie co? Zjem koksa, bo mam podwójny fokus. I już w tego typka się fokusuję teraz. Tego, co nie miał koksów, tak mi się wydaje. Tak, on ma same złote jabłka, chyba. Tak mi się wydaje, czy nie? Nie wiem. Ogólnie, że wybaczcie, ten odcinek może być jakiś taki jałowy, czy coś w tym stylu. Ale ogólnie dawno nie nagrywałem tego. Dawaj tam do cave'a, ziomek. Nice, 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 nice. Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj mi. Jezu, ten Stevie mnie fokusuje. Ja pipskam. Dobra, mam tego typka, musiałem do niego cyknąć, żeby nie było później przypału. A mnie ten typek fokusuje. A mnie ten Steve fokusuje. Wypadł Dawidek. Okej, wjeżdżam do cave'a tutaj. Do cave'a, do cave'a, do cave'a. Do cave'usia. Nie mam budulca. Ja pierdzielę. No odpal się, Steve'ie, bo chcę tego killa sobie wziąć stąd. Daj mi tego killa, proszę, ziomeczku. Kochany. Steve'ie, idź stąd. Zły Steve. Oj, ten typek mi uciekł. Ja pieprzę. Dobra, no to tego fokusujemy tutaj do końca. Nie ma typie. Nie ma stąd już ucieczki. Jeść tego koksa i wiecie co? Muszę się zakoblować. Jak mnie ten typek fokusuje. Dobra, Dawidek, koniec zabawy. Też jem koksa i też się w ciebie fokusuję. Jak tak mnie będziesz fokusował, Dawid, to ja tak samo. Ja nie będę dłużny. Nie ma Dawidek. No poszła mi bania. No nic, trudno. Za chwilę sobie wymienię seta, tak nie zapomnę. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Ogólnie jak wam się odcinek podoba, no to wiadomo, zostawcie lajka, bo lajki motywują, a przed ostatnim odcinkiem nie robiliście tysiaka, także no miło by było, jakbyście robili mimo wszystko pod tym. Wiecie co, szybka wymianka seta. Yy, trzy, dwa, jeden mi padnie, dobra. Mi padło, ale jemu jeszcze nie. A nie, jemu też już padło. On będzie uciekał. Nie, Dawidek, nie uciekniesz mi stąd. Nie, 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 nie. Nie ma takiej mocy, nie ma takiej mocy. Ja... Nie no, jak Dawidek mi ucieknie, to ja się chyba załamię. Naprawdę. Tak, on mi ucieknie. Dobra, ja się załamałem. Ja się załamałem. Ja się załamałem. W, w ciul. W ciul się załamałem, jak mi, ta, jak mi Dawidek ucieknie. Muszę go bić z knockbacka. Szybko, szybko, szybko. Dawidek, nie uciekaj. Aj, Dawidek. Efekt. Yy, speeda. Mam. Okej, biegnę za nim.
Biegnę za Dawidkiem. Chodź tu, Dawidek. Mam speeda, dobra. Dawidek dętka. Dawidek dętka, daj tego killa, jednego, jednego, jednego. Wszyscy mi uciekli, chociaż ty, Dawidek, nie bądź taki. Daj mi killa. Nie no, zjadł ostatniego koksa. Zjadł ostatniego koksa, dobra, on będzie mnie klepał. I tam za chwilę typek mnie dojedzie w plecy. Ogólnie... Nie no, Dawidek mi ucieknie chyba. Tak, on będzie uciekał do Kuba. Bez tych punchów to jest tragedia. A ja się tam wbijam do Kuba. Ja mam w to wywalone. Nie ma, nie uciekniesz, Dawid. Nie możesz mi uciec, chyba że jakoś cykniesz jakimś sposobem. To wtedy spoko, no to już wtedy najwyżej uciekniesz. Ale jeżeli nie zabiję na tym odcinku nikogo, to to będzie taki pechowy wciul odcinek, że yy, no ja w to nie wierzę, nie? Słuchajcie, ja w to nie wierzę wtedy. Dawidek cyka czy nie? On w ogóle ma co cyknąć, czy nie wiem? Mam speeda, więc spoko, fokusuję go tutaj w pleckę, jakbyśmy wpadli do tej wody, to już by było w ogóle... Cycuś go... Bańka, Dawidek! Proszę! Daj jednego killa na odcinek! Dawid, dawaj! Dawid, proszę! Daj tego killa! Jednego! Dawid, chodź tu! Daj mi, bo mam dwa H P! Nice! Na dwóch. Nice. Jeden kill. Wow, nice. Aż mi się ktoś zatłukł y, tam na górze, jakiś sąsiad. Chyba tak y, coś w tym, w tym stylu, wiecie, że mi tak y, walnął miotłą o sufit swój i tak ciszej tam, ciszej. <laughs> Okej. Jeden kill na odcinku. To nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Dlatego podejdziemy pod kuboid. Ja tutaj mam chyba S V P-a, tak? Bo ogólnie to grałem sobie na niku e, Dawidek Maćka, bo... Yy, bo tak, a dlaczego by nie wejść na jednym niku? Co? Co? Dlaczego nie? Mam tutaj jednego typka. Ach, perełka już do niego leciała. No nic, no to może przeawczę sobie. Aha. Ej, kto? Kto zamyka żółwia na obsydian? Lol? Nigdy takiego czegoś nie widziałem, żeby, żeby ktoś zamykał y, żółwia na obsydian. <laughs> Lol, bez kitu, ale beka. Ten typek chyba nie wejdzie na mnie. Także może sobie to jeszcze zaczekam chwilę na tego typka. Yy, no, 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 no trzeba na niego zaczekać, nie? Trzeba, wiadomo.